Dzień dobry, witam ponownie, Eunika Chojecka. Trwa drugi dzień szóstego zjazdu telewizji Idź Pod Prąd. Przed nami wykład generała Roberta Spaldinga pod tytułem Tezy książki Niewidzialna wojna, które sprawdziły się w czasie pandemii koronawirusa. Na koniec zadam generałowi kilka pytań. Generał Spalding jest ekspertem w Hudson Institute. W swojej pracy koncentruje się na stosunkach USA-Chiny, bezpieczeństwie gospodarczym i narodowym oraz równowadze wojskowej Azji i Pacyfiku. Przez ponad 26 lat zajmował wysokie stanowiska strategiczne i dyplomatyczne w Departamencie Obrony i Departamencie Stanu. Jest innowatorem w rządzie oraz strategiem polityki bezpieczeństwa narodowego. Generał był głównym strategiem w administracji prezydenta Donalda Trumpa w Radzie Bezpieczeństwa Narodowego, gdzie pracował nad strategią konkurencji krajowej. Zdobył uznanie za swoją wiedzę na temat chińskiej konkurencji gospodarczej, wojny cybernetycznej i wpływów politycznych, a także za umiejętność prognozowania globalnych trendów i opracowywania innowacyjnych rozwiązań. Panie generale, prosimy o wygłoszenie wykładu, a później, tak jak mówiłam, kilka pytań od widzów.
Bardzo dziękuję.
Thank you so much. I'd like to talk a little bit about the coronavirus because I think it's important to note that there was some deliberate activity that we should all be aware of.
Chciałbym powiedzieć trochę o koronawirusie, ponieważ uważam, że trzeba podkreślić, iż miały miejsce celowe działania, których powinniśmy być świadomi.
There has been a lot of discussion about whether or not the coronavirus came from a wet market or came from a lab.
Dużo dyskutowano o tym, czy koronawirus pochodzi z targu rybnego, czy z laboratorium.
I would like to concentrate instead on the spread of the pandemic.
Ja zamiast tego chciałbym się skupić na tym, jak rozprzestrzeniała się pandemia.
So when you look at the spread of the pandemic, one thing that you can begin to understand is that Xi Jinping himself, the leader of the Chinese Communist Party, was in charge of the crisis in Wuhan on the 7th of January.
Jeśli spojrzymy na rozprzestrzenianie się pandemii, to jedną z rzeczy, którą zaczniemy rozumieć, jest to, iż sam Xi Jinping, szef Komunistycznej Partii Chin, osobiście był odpowiedzialny za zarządzanie kryzysem w Wuhan od 7 stycznia.
He has said so himself.
Sam o tym powiedział.
On the 13th of January, there was media reports of human-to-human transmission in China that had been deleted.
13 stycznia media w Chinach odnotowały, że następuje przenoszenie wirusa z człowieka na człowieka. Informacje te zostały wycofane.
And also the World Health Organization on the 14th of January tweeted limited human-to-human transmission.
Również Światowa Organizacja Zdrowia 14 stycznia napisała na Twitterze o ograniczonym przenoszeniu wirusa z człowieka na człowieka.
And on the 23rd of January, the Chinese Communist Party closed Wuhan.
23 stycznia Komunistyczna Partia Chin zamknęła Wuhan, informując wcześniej, że 5 milionów osób opuściło miasto.
Prior to that, they said that 5 million people traveled from Wuhan, many on international flights.
Wielu poleciało za granicę. W tym czasie krajowe loty w Chinach zostały zabronione.
Of course, international or domestic flights were not allowed. On the 23rd of January, the World Health Organization met in Geneva and talked about human-to-human transmission, but did not announce a global pandemic until the 30th of January.
23 stycznia Światowa Organizacja Zdrowia zebrała się w Genewie i debatowała o przenoszeniu wirusa z człowieka na człowieka, ale nie ogłosiła globalnego zagrożenia aż do 30 stycznia.
At the same time, all of these people that were traveling internationally to Europe from Wuhan, the Chinese Communist Party was in the process of hoarding equipment and masks for dealing with the Virus all over the world.
W tym samym czasie, gdy ci wszyscy ludzie podróżowali z Wuhan do Europy, Komunistyczna Partia Chin skupowała z całego świata maski i sprzęt medyczny potrzebny do walki z wirusem.
So when you look at all the facts, Xi Jinping, the leader of the Communist Party, was in charge.
A zatem jeśli spojrzymy na te fakty, Xi Jinping, szef Komunistycznej Partii Chin, osobiście tym zarządzał.
He allowed for the travel of people from Wuhan into Europe, but not into China.
Pozwolił na podróże z Wuhan do Europy, ale nie do Chin. Skupił wszystkie maski i sprzęt nie tylko w Chinach, ale również przez pośredników w innych krajach.
He locked down all equipment and masks, not just in China, but through proxies in other countries. You can see that the spread of the pandemic was deliberately orchestrated by the Chinese Communist Party.
Widzimy, że rozprzestrzenienie pandemii koronawirusa zostało celowo zaaranżowane przez Komunistyczną Partię Chin.
So now let's look at how a democracy handles a pandemic.
Spójrzmy teraz, jak demokracja poradziła sobie z pandemią.
In December, Taiwan sent researchers to Wuhan to investigate the infectious outbreak.
W grudniu Tajwan wysłał badaczy do Wuhan, aby zbadali pojawienie się infekcji.
They came back to Taiwan and announced that the Chinese Communist Party had been hiding information from them, and they suspected in December that there was human-to-human transmission in Wuhan.
Wrócili i powiedzieli, że Komunistyczna Partia Chin ukrywa przed nimi informacje i podejrzewają, że dochodzi do przenoszenia wirusa z człowieka na człowieka.
On the 31st of December, Taiwan sent a letter to the World Health Organization warning them about human-to-human transmission.
31 grudnia Tajwan wysłał list do Światowej Organizacji Zdrowia, ostrzegając o przenoszeniu się wirusa z człowieka na człowieka.
On the 1st of January, Taiwanese authorities began boarding flights from Wuhan to check passengers for infection.
1 stycznia władze Tajwanu zaczęły kontrolować, czy pasażerowie przylatujący z Wuhan nie są zakażeni.
They quickly thereafter began checking people at the borders, at all borders, for signs of the infection, and announced to their population that there was a threat of a new SARS-like coronavirus and that they should take measures like wearing masks and social distancing.
Niedługo potem na wszystkich granicach rozpoczęły się kontrole pod kątem objawów zakażenia. Władze ogłosiły, że istnieje zagrożenie nowym koronawirusem podobnym do SARS i zaleciły noszenie masek i utrzymywanie dystansu społecznego.
As the pandemic spread, we began to see from China and the Chinese Communist Party text messages and social media posts meant to scare Americans into believing that the federal government was going to declare martial law.
W miarę rozprzestrzeniania się pandemii zauważyliśmy, że komunistyczne Chiny, Komunistyczna Partia Chin zaczęła zamieszczać w mediach społecznościowych wiadomości tekstowe i posty, które miały przestraszyć obywateli USA, że władze federalne wprowadzą stan wojenny.
This is a type of behavior we had only previously seen from the Russians.
Tego rodzaju zachowania widzieliśmy wcześniej tylko u Rosjan.
So the Chinese Communist Party has begun to have influence campaigns very much like Russia now.
Komunistyczna Partia Chin zaczęła stosować kampanię wpływu bardzo przypominającą kampanie rosyjskie.
I will briefly touch on the origin of the virus, although I don't think it really matters at this point.
Krótko omówię pochodzenie samego wirusa, chociaż nie sądzę, żeby to miało znaczenie w tym momencie.
The Chinese Communist Party stated it came from the wet market in Wuhan.
Komunistyczna Partia Chin ogłosiła, że wirus pochodzi z targu rybnego w Wuhan.
They have offered no evidence.
Nie przedstawili na to żadnych dowodów.
What we do know is that Shi Zhengli, a researcher in the Wuhan P4 lab, was doing gain-of-function research on bat-related coronaviruses.
To, co na pewno wiemy, jest to, że Shi Zhengli, wirusolożka z laboratorium w Wuhan, prowadziła badania nad rozwijaniem koronawirusów pochodzących od nietoperzy.
We also know that our State Department registered safety concerns about the lab to the State Department in 2018.
Wiemy także, że nasz Departament Stanu zgłaszał obawy dotyczące bezpieczeństwa tego laboratorium w 2018 roku.
On November 14th, the P4 lab put out a number of job requests for senior researchers that had experience in bat-related coronaviruses outbreaks, and Were paying at the top of the salary scale to ensure they got the best candidates worldwide.
14 listopada laboratorium rozpoczęło szeroką rekrutację na wysokie stanowiska naukowców, którzy mają doświadczenie w badaniach nad rozprzestrzenianiem się koronawirusów pochodzących od nietoperzy. I płacili najwyższe stawki, aby mieć pewność, że będą mieli najlepszych kandydatów na świecie.
In February, Xi Jinping announced the fast tracking of the biosafety law and announced the replacement of the director of the P4 lab with Major General Chen Wei of the People's Liberation Army.
W lutym Xi Jinping ogłosił szybką ścieżkę procedowania prawa o bezpieczeństwie biologicznym i ogłosił zmianę dyrektora laboratorium, wprowadzając na to stanowisko generała dywizji Chen Wei z Armii Ludowo-Wyzwoleńczej.
With this evidence, you can see that it's likely that a virus that had Shi Zhengli had been working on and had published a report in 2015 on is likely have escaped the P4 lab.
Te dowody pokazują, że prawdopodobnie wirus, nad którym pracowała Shi Zhengli i na temat którego opublikowała raport w 2015 roku, najprawdopodobniej wydostał się z laboratorium.
As the infection spread, the leadership in Beijing became aware and took control.
W miarę rozprzestrzeniania się zarażeń przywództwo w Pekinie dowiedziało się o tym i przejęło kontrolę.
Once they saw that the infection was going to spread within China, they sought to take advantage of the situation.
Gdy zobaczyli, że wirus rozniesie się po Chinach, postanowili wykorzystać tę sytuację.
They hid the virus from the world, they put pressure on the World Health Organization, and they told the world that there was nothing to be concerned about.
Ukryli wirusa przed światem, wywarli presję na Światową Organizację Zdrowia i przekonali świat, że nie ma się czego obawiać. W tym samym czasie ich przedsiębiorstwa i przedstawiciele na całym świecie gromadzili maski i produkty medyczne, aby pomóc Chinom zwalczyć infekcję i zarobić na sprzedaży tego sprzętu.
At the same time, their companies and proxies around the world were collecting masks and medical supplies to help China fight the infection and to make profits on the sales of those equipment. As the infection spread internationally, they used social media to create panic in those countries.
Gdy zakażenia zaczęły pojawiać się w innych państwach, użyli mediów społecznościowych, aby wywołać panikę w tych krajach.
As the United States was about to open up, we've seen riots, looting happening in the United States.
A kiedy Stany Zjednoczone zaczęły się otwierać, wybuchły tu zamieszki i grabieże, a Komunistyczna Partia Chin i Rosjanie używają mediów społecznościowych, aby podsycać te działania.
The Chinese Communist Party and the Russians have also been using social media to inflame those activities. So we can see the full unveiling of unrestricted warfare as was written by two PLA colonels in 1999.
Widzimy więc pełny rozwój nieograniczonej wojny opisanej przez dwóch pułkowników chińskiej armii w 1999 roku.
And even today, the United States is dealing with the chaos created by the Chinese Communist Party.
Jeszcze dzisiaj Stany Zjednoczone muszą zmagać się z chaosem wywołanym przez Komunistyczną Partię Chin. To spowodowało fundamentalną zmianę i przyspieszyło oddzielenie Stanów Zjednoczonych od Chin.
This has caused a fundamental shift and accelerated the decoupling from the United States, of the United States from China. The United States will lead a reorganization of the free world away from authoritarianism.
Stany Zjednoczone będą przewodzić w reorganizacji wolnego świata, aby oddzielić go od autorytaryzmu.
It's going to work with allies and partners to separate ourselves from nations like Russia and China.
Będziemy współpracować z sojusznikami i partnerami, by oddzielić się od państw takich jak Rosja i Chiny.
These are all things that I predicted in my book, Stealth War.
Wszystkie te rzeczy przewidziałem w mojej książce Niewidzialna wojna. Nie sądziłem jednak, że tak szybko one nastąpią.
I just didn't realize how fast it would come. And now I would be happy to take questions.
Teraz proszę o pytania.
Bardzo serdecznie dziękujemy, panie generale, za ten bardzo informatywny wykład. I oczywiście polecamy książkę Niewidzialna wojna generała Spaldinga. Zamówienie wysyłajcie na sklep@idzpodprad.pl i możecie również zamówić ją w formie e-booka, pisząc na ten sam adres mailowy.
Pytania od widzów. Dziękujemy. Zadawajcie dalej. Czy myśli pan, że atak koronawirusem to dopiero pierwsza faza ataku chińskich komunistów? Czy należy się spodziewać innych, na przykład cyberataku? Pozdrawiam, Łukasz.
To nie jest pierwsza faza.
It's not the first phase. It's actually much deeper.
Problem jest dużo głębszy i myślę, że sięga wiele dziesięcioleci wstecz.
I think it goes back many decades. I think it's just accelerating.
Myślę, że teraz działania przyspieszają i możemy spodziewać się kolejnych ataków i aktów agresji.
And yes, I do expect further attacks and aggression. And I think we need to be very cognizant of globalization and the internet as it enables countries like Russia and China to do things in your country that you may not be aware of.
Musimy być bardzo roztropni w sprawie globalizacji i internetu, bo to otwiera Chinom czy Rosji drogę do robienia w waszym kraju rzeczy, z których nawet nie zdajecie sobie sprawy.
Data security and data sovereignty is the key issue for the 21st century.
Bezpieczeństwo informacji i suwerenność informacyjna są kluczowymi sprawami w XXI wieku.
Andrzej Choina, następne pytanie. Czy rosnące napięcie na granicy Chiny-Indie mogą pomóc wolnemu światu pokonać komunizm w Chinach?
I don't think that is going to be a main avenue of issues for the Chinese Communist Party.
Nie sądzę, że będzie to największy problem Komunistycznej Partii Chin.
I think they're far more concerned about their domestic population.
Myślę, że większym problemem są dla nich mieszkańcy Chin.
That being said, I am concerned about their military aggression, not just on the border with India, but also in the South China Sea and also in the East China Sea.
Ale martwi mnie rosnąca siła militarna Chin nie tylko przy granicy z Indiami, ale także na Morzu Południowochińskim i Morzu Wschodniochińskim.
I think the Chinese Communist Party has become extremely aggressive, especially since the rise of Xi Jinping.
Komunistyczna Partia Chin staje się niezwykle agresywna, szczególnie po przejęciu władzy przez Xi Jinpinga.
Następne pytanie, Paweł. Czy zamieszki po śmierci George'a Floyda zostały wykorzystane jako kolejna faza chińskiego ataku na USA?
Yes, what both the Chinese and the Russians did
Tak, zarówno Chiny, jak i Rosja używały mediów społecznościowych, aby zachęcić więcej osób do udziału w tych protestach.
were to use social media posts to add more protesters to each of those. The way that it works is to encourage those that wouldn't normally become violent or attend these protests to do so.
Zachęcali ludzi, którzy sami z siebie nie poszliby na takie protesty czy zamieszki i nie zachowywaliby się w taki agresywny sposób.
Następne pytanie, Mariusz. Jak ocenia pan fakt, że chiński ambasador w Warszawie ma praktycznie stałą rubrykę w jednym z głównych polskich portali internetowych onet.pl?
Well, one of the things that we've seen from Chinese diplomats recently is a much more harsher tone.
Jedną z rzeczy, które widzimy ostatnio w chińskiej dyplomacji, jest to, że przybiera ona coraz ostrzejszy ton.
Their goal is to essentially separate countries of the free world and to one by one convert them into a more authoritarian version of themselves and align themselves with the Chinese Communist Party.
Ich celem jest rozdzielenie krajów wolnego świata, przekształcanie ich jeden po drugim w coraz bardziej autorytarne i ustawienie ich w jednym szeregu z chińską partią komunistyczną.
This is the major thrust of the Belt and Road Initiative and other multilateral groups that the Chinese Communist Has set up.
To jest też główny cel inicjatywy Pasa i Szlaku i wielostronnych grup, które tworzy Komunistyczna Partia Chin. To jest używanie biznesu jako broni.
It's a way to use business as a weapon.
Następne pytanie. Ania, czy któryś z polskich polityków zareagował na pańską książkę i się z panem skontaktował?
No, I have not had any Polish politicians reach out to me.
Nie, żaden z polskich polityków nie kontaktował się ze mną.
Jeszcze raz polecamy tę książkę. Rzeczywiście, tak jak mówił generał Spalding, to nie tylko analiza sytuacji w Stanach Zjednoczonych i na świecie, ale także pokazanie, jakie jest rozwiązanie pokonania chińskiego komunizmu i wpływu tego komunizmu na świecie. Następne pytanie. Jak pan ocenia sprawę ustawy 447, która dzieli Polskę i Izrael?
That's a good question. I'm not aware of the law.
Nie znam tej ustawy.
Przechodzimy do następnego pytania w takim razie w temacie. Jak pan ocenia, czy atak Chin na Tajwan jest prawdopodobny? Pyta Tymoteusz.
It's possible, but not probable.
Jest to możliwe, ale mało prawdopodobne.
I do expect that over the time, if we don't find a solution, that China will be more and more encouraged to use force to take over Taiwan.
Myślę, że z czasem, jeśli nie znajdziemy rozwiązania, to Chiny będą coraz poważniej myślały o przejęciu Tajwanu siłą.
I think in the short term, though, I don't expect them to do that.
Nie sądzę jednak, że nastąpi to w najbliższym czasie.
Następne pytanie. Hania, jakie są szanse na uzyskanie reparacji od Chin w sprawie koronawirusa?
I think probably next to zero.
Prawdopodobnie bliskie zeru.
The only way that you can really get reparations from the Chinese Communist Party is to seize assets in your own country that they own.
Jedyna droga, by uzyskać reparacje od Komunistycznej Partii Chin, to przejęcie aktywów, jakie oni mają w waszym kraju.
Następne pytanie. Czy myśli pan, że USA uderzą w Chiny w bardziej zdecydowany sposób niż sankcje po ataku koronawirusem i po zamieszkach w USA?
So I think our goal is to restrict access for China to Western capital markets, to equities, to bonds, to increase the tariffs on all Chinese products, to close off their access to innovation, technology, capital, and talent.
Naszym celem jest ograniczenie Chinom dostępu do zachodnich rynków kapitałowych, do akcji i obligacji, zwiększenie ceł na wszystkie chińskie produkty, zamknięcie im dostępu do innowacji, technologii, kapitału i talentów.
Czy USA zablokują przejęcie Hongkongu przez Chiny?
I think that the U.S. actions with regard to Hong Kong are going to be related to taking away all the special privileges that Hong Kong has as opposed to the mainland.
Działania Stanów Zjednoczonych względem Hongkongu będą polegały na odebraniu wszystkich przywilejów, jakie miał Hongkong w porównaniu z Chinami kontynentalnymi, ich możliwość korzystania z amerykańskiego systemu bankowego i innych systemów międzynarodowych zostanie ograniczona.
And I think their ability to work with the U.S. banking system and other Systems, I think, is going to be curtailed. At the same time, I think America should work with other nations to help the people of Hong Kong find a place to live where they can maintain their freedoms.
Jednocześnie Stany Zjednoczone powinny współpracować z innymi krajami, aby stworzyć dla Hongkończyków miejsce, gdzie będą mogli żyć i utrzymać swoje wolności.
In essence, Hong Kong is becoming the East Berlin.
W istocie Hongkong staje się teraz Berlinem Wschodnim.
Rafał Michta, w swojej książce pisze pan, że chińska armia ludowo-wyzwoleńcza nie jest właściwie armią chińską, a ramieniem KPCh. Czy według pana oznacza to, że nie ma szans na to, żeby wraz z ludźmi armia wystąpiła przeciwko partii?
No, Xi Jinping has ensured that all of the leadership of the military is faithful to himself and the Chinese Communist Party.
Nie, Xi Jinping zadbał o to, aby wysoko postawieni wojskowi byli wierni jemu oraz Komunistycznej Partii Chin. Tak jak wojsko zaatakowało pokojowo protestujących studentów na placu Tiananmen,
Just like the military attacked the peace-loving students in Tiananmen Square, the PLA would not hesitate to attack the Chinese people.
tak i teraz chińska armia ludowo-wyzwoleńcza bez wahania zaatakuje chińskich obywateli.
Piotr Setkowicz, jaki jest teraz cel KPCh? Zachód nie został zdestabilizowany do końca. Nie ma chyba powrotu do stosunków sprzed 2019 roku. Chiny muszą zneutralizować zagrożenie ze strony USA. Czego się pan spodziewa?
I expect them to essentially isolate themselves from free countries and begin to grow its orbit of countries, primarily focused on the Belt and Road Initiative countries, but then slowly expanding as they convert other countries to their totalitarian methodology.
Spodziewam się, że Chiny odizolują się od krajów wolnego świata i zaczną powiększać strefę wpływów w innych krajach. Najpierw skupią się na inicjatywie Pasa i Szlaku, a później powoli będą wciągać inne kraje w swoją totalitarną ideologię.
Mariusz, czy spodziewa się pan zmiany stanowiska Watykanu wobec KPCh?
That's one of the most confusing things for me.
To jest dla mnie jedna z najbardziej dezorientujących kwestii.
I think of John Paul II and the role he played in liberating many of the people of the Cold War in the Soviet Union.
Myślę o Janie Pawle II i jego roli w wyzwoleniu wielu ludzi spod wpływu Związku Sowieckiego i nie sądzę, aby on zgodził się na poddanie Kościoła partii komunistycznej.
And I don't think that he would agree with aligning the church with the Chinese Communist Party.
Uważam, że to tragedia.
I think it's a tragedy.
Rafał Bąk, czy zauważył pan generał, że nikt teraz nie spodziewa się ataku militarnego Chin? Czy to nie będzie kolejnym zaskoczeniem świata, jak było w sprawie CCPvirus?
Yes, I think that we have to be prepared for thinking about national security in a much different light.
Uważam, że powinniśmy być przygotowani na zmianę naszego podejścia do bezpieczeństwa narodowego.
We've been very focused on
Do tej pory byliśmy bardzo skupieni na bezpieczeństwie militarnym, a obecnie musimy zrozumieć zagrożenia w cyberprzestrzeni czy zagrożenia płynące z relacji finansowych i gospodarczych.
the hard edge of national security. I think we need to begin to understand the threat that cyber plays, the threat that financial and economic relationships pose.
Myślę, że powinniśmy zacząć inaczej postrzegać ochronę naszej demokracji.
And I think we need to begin to think differently about how we protect our democracies in that world.
Następne pytanie. Leszek Włodarczyk, czy powstanie amerykańskiej bazy w Polsce, Fortu Trump, jest wciąż realne?
I don't know what the Pentagon has planned in Poland, but I do see that the United States and Poland has a strong relationship, and I think will grow stronger over time.
Nie wiem, jakie plany ma Pentagon odnośnie do Polski, ale widzę, że Stany Zjednoczone i Polskę wiążą silne relacje i uważam, że będą one coraz silniejsze.
I think we share the values and principles of freedom and democracy, and I think we're committed to the prosperity and liberty of our citizens.
Wyznajemy te same wartości, wolność i demokrację. Jesteśmy oddani zapewnianiu dobrobytu i wolności naszym obywatelom.
So I'm not surprised if we become stronger allies in the military sense, and we eventually see that come to pass.
Więc myślę, że będziemy coraz bliższymi sojusznikami, także w zakresie wojskowości, i w końcu to się spełni.
Mamy taką nadzieję, ale mamy również pytanie w tym temacie. Mikołaj Moskalik, jak pan ocenia współpracę, zaangażowanie sojuszników USA, to jest Wielkiej Brytanii i Polski, na polu walki z komunistycznymi Chinami?
I think it's very important for us to work together to promote our democracies, to promote free trade, to grow the shared wealth of our economies, to really allow our citizens to realize their dreams.
To bardzo ważne, abyśmy pracowali razem, aby promować demokrację, promować wolny handel i rozwijać nasze gospodarki, aby pozwolić naszym obywatelom realizować ich marzenia.
And this is what we can do working together.
Możemy to osiągnąć, działając razem.
And so I'm very, very positive on alliance democracies going forward.
Dlatego jestem zwolennikiem sojuszy różnych demokracji.
I chyba ostatnie pytanie, drodzy Państwo, Jakub Grudziąż. Niestety muszę przyznać, że propaganda komunistycznych Chin i Rosji jest bardzo silna w internecie. Bardzo sprawnie tworzą teorie spiskowe i docierają z nimi do ludzi. Czasem mam wrażenie, jakby Zachód na to nie odpowiadał lub odpowiadał dość słabo. Czy USA i sojusznicy mają pomysły, jak zatrzymać tę propagandę, która broni się wolnością słowa w cudzysłowie?
So I think what we are doing still needs a lot of effort in this area.
Myślę, że ta sprawa cały czas wymaga dodatkowych wysiłków. Tajwan jest przykładem jednego z krajów najbardziej świadomych siły propagandy Komunistycznej Partii Chin.
Taiwan is probably most focused on Chinese Communist Party propaganda. They have set up NGOs to deal with it.
I z tego powodu powołali szereg organizacji pozarządowych, które wspomagają rząd w reagowaniu na propagandę.
The government's reacting to it. I think America needs a secure internet.
Uważam, że Stany Zjednoczone potrzebują zabezpieczenia internetu i zaleciłem to w strategii bezpieczeństwa narodowego.
That's what I wrote in the National Security Strategy. So I'm focused on building a secure 5G network for America, and that will help alleviate outside interference.
Koncentruję się na budowie bezpiecznej sieci 5G dla Ameryki. To pomoże skutecznie zmniejszyć zewnętrzne wpływy.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie generale, za wykład, a także za tę sesję pytań i odpowiedzi.
Thank
Bardzo dziękujemy za Pana książkę, a także za pracę w Hudson Institute. I mam
Thank you so much. Thank you for having me.
Dziękuję bardzo.
nadzieję, że następnym razem spotkamy się już tak naprawdę na żywo na 7. zjeździe klubów telewizji Idź Pod Prąd w Polsce.
Me too.
Też mam taką nadzieję.